Dzień dobry, kochani mili. Dziś zachmurzyło się i mży. Wybuchła mi kawa w środku, prosto w twarz. I jest lekkie opóźnienie. Słońca dzisiaj nie będzie. Natomiast wspaniałą przygodą jest to, że znalazła się bohaterka tych wydarzeń. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, moja kochana. 12 sierpnia 2001. Lenistwo rano. Widzisz, Marzenka, nic się nie stało. I to była chyba przełomowa noc dla jej niepewności. Sklep, szukanie internetu, sprawdzam, co z tym Rainbow, ale żadnych wskazówek nie znajduję. Ludzie nic nie wiedzą na ten temat. Msza po chorwacku i włosku. To jest teren Istria z silnymi wpływami włoskimi. Dużo Włochów na wakacjach. Sklep, parówki i chleb. Parówki i chleb. Patrzcie, jak to się jadło ćwierć wieku temu. Zostawiamy balast i idziemy w poszukiwaniu plaży. Skalista. Dylematy. Topless czy nie? Nie ma prysznica, a woda słona jak cholera. Marzenka opowiada swoje sercowe przygody. Jestem lekko zdegustowana. Prysznic na kempingu. Wracamy. Decyzja o odjeździe. Zabiera nas policjant cywilny do samej Puli i zostawia pod amfiteatrem. Jak rzymskie koloseum, ale nie wchodzimy. Co będziemy płacić za oglądanie starych kamieni? Informacja turystyczna. Rezerwujemy bardzo drogie miejsce w schronisku i uciekamy. Miasto portowe, więc pewnie niebezpieczne. Uciekamy na wyjazd. Młodzi się zatrzymują, ale nie po to, by nas zabrać, ale by nam oddać całą wielką, gorącą pizzę. Ale nie smakowała mi. Chyba połowę zostawiłyśmy. Taka była wielka. Jedziemy z grubym starym Włochem czy Chorwatem, nie wiem, bo używałam obydwu języków, do Rovinja. Znów mrok zapada. Znajdujemy sklep, ale nie możemy miejsca ustronnego znaleźć. Daleko od centrum park, ale strach. Długo przemyśliwamy sprawę, przebieramy się i pędzimy do sklepu kupić Istrę. Potem do centrum, a właśnie zaczął się tydzień kulturalno-folklorystyczny i strasznie wyją. Pełno ludu. Usiadłyśmy na marinie, czając się z butelką, ale patrzymy, ludzie wchodzą na statki, znikają, jarają tam. Wyszłyśmy też i popijamy Istrę z kieszeni. Zapoznałyśmy ładnego chłopca i zmieniłyśmy pokład. Tam jego wujek, kapitan. Pili wino i strasznie kwaśne. Dużo czasu minęło, zanim skończyliśmy wszystko. Chłopiec był śliczny i Marzence bardzo wpadł w oko. Jak wiadomo, mi chłopcy w oko nie wpadają. I nie dlatego, że jestem jakaś inna, tylko wygląd jest jakby dla mnie mało znaczący i zawsze był.
No i wesoło się wszystkim zrobiło, poszliśmy do pubu, gdzie było ciasno, bardzo dużo Włochów i fajna muza. Zrobiła się trzecia, a my rano mamy rejs i niepewna sytuacja. Szkoda, że zapłaciłyście w hotelu, bo ja... No nic to, cenzura. Idziemy z nim na parking, ale ja mam bardzo mały samochód. No i miał najnowszego kabrioleta Mercedesa w kolorze blue. Marzence oczy wyszły z orbit. Wsiadłyśmy, ja na podłodze. Nieopodal parku powiedziałam stop. Chciałyśmy wziąć plecaki i jechać z nim, ale stwierdził, że coś kręcimy i odjechał. Może to i lepiej. Śpimy w krzakach. Płuca. 13 sierpnia. Poniedziałek. Wstajemy nieprzytomne wcześnie. O, wypatrzył nas jakiś robotnik. Pakowanie i idziemy do mariny. Wsiadamy. Tylko my i trzech starszych facetów kierujących statkiem. Ale przybijamy do różnych marin i pobierają pasażerów. Polaków, Czechów, Niemców. 50 marek kosztuje ten rejs całodniowy, a my płacimy 20 od głowy. Na początku włazimy na dach, by mieć najlepsze miejsce do opalania. Podają rakije i kanapki. Na zagrychę gonią nas mewy i jestem przerażona. Dostaję humorku, ale żadnej kompanii nie ma ciekawej. Spasiony chomik akordeonista i natarczywy wujek kapitan. Wzięli się za smażenie rybek. A my przybiliśmy do groty jakiejś pirackiej. Wstęp jedna kuna, więc nic ciekawego do oglądania nie było. Sielanka na statku, słońce, fale, wiatr, kołysanie i wino. Prawie jak teraz, oprócz wina. Leci jakieś chorwackie disco polo, a w przerwach nutria gra i śpiewa na akordeonie. Rejs prawie jak na rejsie. Przybili do pięknej skały i był czas na kąpiele. Wspaniale, skoki ze statków, przepastną głębinę, pełną ławic ryb. W końcu upragniony posiłek, pyszne rybki, wino i kotlet. I stada obleśnych mew.